Cześć kochani, z tej strony ja Wiktoriax, a dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem, w którym będę przechodzić tylko pikselowe parkoury, pixel parkoury i takie inne z podobną nazwą. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodoba, no i zostawcie łapkę w górę, nigdy o tym nie mówię, zawsze zapominam. I też chciałabym Was zaprosić na mojego skina o nazwie Sky Islands. Jak widzicie, jest on dosyć podobny do tego skina Mikalo, ale głównie tylko zainspirowałam się tą kurteczką, jakby tym sweterkiem. No więc zapraszam Was do oglądania. Okej, na starcie wybrałam sobie taki parkurek. Nie wiem, jaka tutaj jest lawa, za chwilę sobie to sprawdzimy. Okej, ta lawa jest toksyczna, ale mam nadzieję, że nigdy na nią nie spadnę. Polubimy sobie zwierzaczki, hopsa, hopsa. No i idziemy sobie do góry. Tutaj jest, no to właśnie tutaj nie ma ludzi, więc mam nadzieję, że nie będzie mi ścinało BSP, bo ostatnio nagrywałam odcinek, którego nigdy nie zobaczycie na moim kanale, chyba że kiedyś go wrzucę, ale bardzo wątpię. No i po prostu strasznie mi ścinało, mam nadzieję, że teraz tak nie będzie. Dobra, sorki za odgłosy za okna. Naprawdę przepraszam, ale mieszkam przy głównej ulicy, jak już chyba o tym wiecie. No ale dobra, nieważne. Skaczemy sobie po ciasteczkach. Ej, ten parkour będzie cały z ciasteczek. O mój Boże. Dobra, tam będą jeszcze jakieś inne, więc okej. No i sobie skaczemy. Uważam oczywiście na lawę, żeby nie stracić dużo HP albo w ogóle, żeby nie zginąć. Będzie to trochę monotonne, bo jeżeli mam przechodzić przez samą lawę, no przez same ciasteczka, a nie samą lawę, no to w sumie nic ciekawego się na razie dziać nie będzie. Dobra, przeszłam kawałek bez was i patrzę, i to jest słup, znaczy słup, kryształ plus chyba 20, no ale dobra, nie idę po niego, idę sobie po prostu dalej. Masakra, dobra, skaczemy. Dobra, tu mamy już coś innego, nie chciałam was zanudzać tym monotonnym skakaniem, więc zrobiłam krótką pauzę. No dobra, tutaj mam takie coś, o dobra, jest kryształ, mam nadzieję, że mi się nie przyda. Ale dobra, skaczemy sobie po pomidorach? Co to jest? Dobra, pomidory albo jabłko, nie wiem. O Jezu, o Jezu, o Jezu, tu jest Tesla. Dobra, szybko. Mam nadzieję, że nie zginę tutaj, bo mam mało HP, o mój Boże. Dobra, to by mogło być super leczenie, czy jakoś tak to się nazywa. Mam nadzieję, że ta Tesla mnie nie porazi. Usunę sobie tak tutaj bardziej z boku i... O Boże, zobaczcie, ile tych Tesla tu jest. Dobra, spróbujemy jakoś tak to przejść, żebym jak najszybciej mogła stąd uciec. Dobra, zaraz jest uleczałka, dobra, uleczałka, uleczałka, uleczałka. Okej. Jak się tylko naładuję, będę musiała znowu uciekać. Tam jest uleczałka i tam, dobra, szybko, szybko. Okej, uciekamy szybko. Teraz tutaj mam nadzieję, że nie spadnę. Okej, nie spadłam. Teraz tutaj też się uleczymy. Dalej ulecz. No, czasami tak nie trwi i się nie robi. Ups, au. Dobra, teraz jakoś tak to zrobimy. Okej, już. Dobra, o, tu mamy jabłka, dobra. Tutaj są jabłka, tam chyba były pomidory. O, i tutaj będą banany, tam będzie jakiś labirynt, serduszko i... Nie wiem w sumie, jak to ma wyglądać, ale to nieważne. Skaczemy po prostu. Hopsa, hopsa. I w sumie, jak widzicie, wybierała parkoury, w których właśnie nie będzie ludzi, albo będzie ich po prostu mniej, nie będą już te parkoury stop.
Mogę tam jakoś wskoczyć? Czekajcie. O, tam jest ten słup, cały czas tam jest. Kurde, mogłam go zebrać, teraz żałuję. Jak ja mam tu... Aha, to tędy mam skoczyć i co? Bez sensu trochę, ale kurde, musimy tutaj... Pewnie tędy będzie jakieś połączenie, więc tam mam skoczyć. Dobra, nie, już nie będę oszukiwać, bo boję się, że po prostu spadnę tam. Dobra, jest jak ja mam tu skoczyć? Kurde, no. Wow, udało się. Już się bałam. Dobra, idziemy sobie teraz przez ten tunelik. Okej, teraz tutaj muszę wskoczyć. Wow, dobra, też się udało. Tam nic nie ma. Tutaj idziemy sobie. O, i mamy portal i pewnie do mety. No i mamy metę, więc idziemy na kolejny parkour. Okej, jestem na kolejnym parkurze i jeżeli słyszycie w tle wiertenie, to bardzo przepraszam, ale moi sąsiedzi postanowili zrobić remont, czegoś tak. O, dobra, pozdrawiam Pandę 131, bo to fajna osóbka. Dobra, skaczemy sobie. Tutaj był Snapchat. W ogóle napiszcie mi, czy używacie Snapchata albo zagłosujcie w ankiecie, która pokaże wam się w rogu ekranu. Ja osobiście używam, bo cóż, czemu by nie? Wiem, że dużo osób już jakby przestało go używać. O Boże. Dobra, <laughs> najpierw dokończę. Że przestało go używać, już nie jest taki modny, ale teraz widzicie to? To jest Musical.ly, o mój Boże. Albo Musical.ly, ja mówiłam zawsze Musical.ly. To jeszcze wtedy to było coś, nie jak TikTok, o mój Boże, TikTok, co to w ogóle ma być, nie? Pamiętam, jak zmienili nazwę na TikTok, ja takie, co to ma być, o mój Boże. Masakra. No ale dobra, nieważne. <gasps> Uff, prawie spadłam. Dobra, teraz idziemy po emotkach. Dobra. O, mam taką emotkę z uśmiechem. W ogóle napiszcie mi, jaka jest wasza ulubiona emotka. Moja ulubiona emotka jest taka z takimi jakby, nie wiem. Kurczę, nie wiem, jak mam to wytłumaczyć, no wkleję wam ją tutaj, o ile nie zapomnę. Macie ją teraz na ekranie chyba. Jak będę to montować, to powinnam pamiętać, jak to zrobić. <laughs> Panda napisała, jak ja normalnie proparkurowiec. <laughs> Sarkazm. No śmiesznie, śmiesznie. Dobra, skaczemy sobie po lodach. Kurczę, aż mam ochotę na loda. Dzisiaj jednego jadłam, ale że na dworze nie jest ciepło, ciepło, to nie będę sobie kupować więcej, bo po co tak? Ej, w ogóle ten pomidor albo jabłko, nigdy nie wiem, jak to rozróżniać, bo w takim innym parkurze pikselowym, który chyba Pixel Parkour się tam nazywał i on był taki popularny, ten parkour, że masakra. On jest chyba w najbardziej popularnych parkurach wszechczasów, czy coś takiego. Nie wiem, nie wiem, nieważne. Dobra, mamy arbuza. Napiszcie mi, czy lubicie arbuza. Tak, wy w ogóle mi wszystko napiszcie, nie? Masakra. O, fajny dymek z emotką. W ogóle ja powinnam chyba robić takie prefabrykaty. Kiedyś robiłam, ale przestałam i nie robię. Wow. O, jakie ładne kokardki. Wiecie co, to jest myśl. Ja już wiem, jaką kokardkę będę robić do skinów. Jak widzicie, ten skin też ma kokardkę, ale to nie jest skin, który ja robiłam. Jest to skin Stop. On był czarny, dobra, ten to chyba. On był czarny, ale ja sobie zmieniłam kolor na taki ładny niebieski.
Mi się bardzo podoba. No dobra, super. O, mamy tęczę, jak ja kocham tęczę. Super, super. O, tutaj mam jeszcze podobną tęczę, w sensie ma inne kolorki, ale też jest bardzo ładna. O Jezu. Dobra. Tylko nie zginąć. O, mój, chciałam powiedzieć Brianek. Zawsze mam Brianka, teraz sobie zmieniłam na świnkę. Chcę, żeby ktoś go pogłaskał. No niestety, o, tutaj nikogo nie ma. I zobaczcie, mamy już za chwilę metę. O, nie tak za chwilę. Jezu, 3 minuty trwa ten parkour, masakra. Chyba jeszcze dwa parkurki sobie przejdę, zależy ile będą trwały. No i będziemy kończyć ten odcineczek, no ale jeszcze daleko do tego. Dobra, skaczemy, idziemy. Tup, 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 tup. No i jesteśmy i idę do kolejnego parkurku. Okej, a więc jesteśmy na kolejnym parkurku. Jest to teraz tym razem trudny parkurek. No, sobie taki wybrałam. Bardzo fajny, mam nadzieję, że będzie. Ale wszystkie parkurki są fajne. Jedne w mniejszym stopniu, drugie w większym. Pozdrawiam koparkę, która właśnie przejeżdża obok mojego domu. Akurat jak zaczęłam nagrywać. Wspaniale po prostu, no, też się cieszę. Co to jest za lawa? Czemu tutaj jest tak zrobione? O co chodzi? Nie wiem, nie wiem. Dobra, nieważne. Skaczemy, skaczemy. O, zobaczcie, jaka dziwna ściana, w sensie, no, śmieszna, bo jest krzywo zrobiona. Hehe. Heheszki. Ej, w ogóle, czy ja tam chcę doskoczyć? Jakby to miało funkcjonować? Dobra, robimy sobie skróta. Okej. Dobra, zmienię tylko sobie skina na mojego, pięknego. No, tutaj jest. No. No, odpiszemy jej, że... Nie. Dobra, odpisałam pandzie, czyli bardzo fajnej osobce i w ogóle tutaj już jest chyba meta. No, tam jest meta. No więc bardzo szybki parkurek. Skończymy ten parkurek i idziemy na kolejny, więc został... Ty... Przeszłam ten parkur, nie wiem jak to się odmienia. No nieważne, idziemy po prostu na kolejny. A na koniec wybrałam ten parkurek, który, jak mówiłam, jest z najpopularniejszego czasów parkoura. No nie wiem jak to się nazywa, no nieważne. On jest taki mega fajny i naprawdę go tyle osób już przechodziło. Niech się wszystko załaduje, bo nie chcemy mieć lagów. No i tutaj jest sporo osób, więc zobaczymy, czy będą lagi, czy nie będzie lagów. Bo jest sporo, ale nie ma ich aż tak dużo. Chyba 40 gra ogólnie, ale tutaj raczej 40 nie ma, bo są jakby takie różne serwery, ale jakby cały czas jest jeden parkour, nie wiem jak to wytłumaczyć, ale chyba każdy wie, o co chodzi. No bo na przykład załóżmy, że na jednym parkurze jest Mikalo, ale ty wchodzisz na ten sam parkour, a go tam nie ma. No, coś w ten deseń. Ale dobra, skaczę sobie po TVP. Kto ogląda TVP? Przyznajcie się, ja nie oglądam w ogóle telewizji, więc... No cóż.
Dobra, skaczemy sobie po tych takich dziwnych sosiach. I w ogóle te parkoury są jedne z trudniejszych. Nie wiem, czemu wybrałam jeden odcinek. Może dlatego, że muszę na jutro nagrać odcinek, czyli na wtorek, czyli wtedy, kiedy go oglądacie. A ja jeszcze jakby nie mam żadnego pomysłu na odcinek, więc super. Dlatego jest to. Dobra, tutaj będzie coś trudniejszego i ciekawszego, bo mamy takie coś, no. Dobra, zbieramy sobie monetki. Monety są też zawsze spoko. W ogóle te monety to są chyba zakrętki do śrubek, nakrętki, nie wiem, jakoś tak się to się nazywało. To się... Wow, ale bym spadła. Przez przypadek nacisnęłam na skok. Przycisk skoku, tak dokładnie. Dobra. Poczekajcie, bo ja muszę sobie przypomnieć, jak to się nazywa. Po pomarańczy, tak, tak, pomarańczy. Skaczę po pomarańczy i idziemy do banana. No, mamy bananki. Niam, niam, niam. Mniejszego, bo jak grałam zawsze ten parkour, to zawsze z tego spadałam, więc nie chcemy chyba, żeby to się powtórzyło. Dobra, udało się, ale kurde, to było na pewno na tym. Jest jeszcze jeden taki parkurek, na którym naprawdę zawsze spadałam na pewnym momencie. Nie mam pojęcia, czego teraz znajdę. O, tam są vipki. Super, ja akurat vipa nie mam, a chciałam zrobić świat na konkurs pod nazwą Underground. O coś tam, o kopalni jest ten konkurs, ale można wygrać VIPa na miesiąc i zawsze robię te prace na konkurs. Na przykład ostatnio robiłam zdjęcie zwierzaka. No niestety, no nie wygrałam VIPa, no trudno. No szkoda, szkoda. A dlaczego szkoda? No bo szkoda, tak? <laughs> No, mamy ziemię. No ale co do tego, to nie mam VIPa i nie mam stworzonej skały macierzystej, ale jakby mam wszystkie materiały na nią, no ale cóż. Nie mogę jej stworzyć, po prostu nie jestem VIPem. No szkoda, szkoda. Chciałam sobie zrobić specjalnie VIPa, ale stwierdziłam, że w sumie po co mi? Niech pewnie... No słuchajcie, zrobiłabym sobie VIPa i potem byłyby wyniki na konkurs, na którym bym miała VIPa. No i bym nie wygrała tego VIPa, bo jakbym już miała VIPa. Bez sensu, ale wiem. No ale cóż. Nieważne, skaczemy sobie. O, zbierzemy słoneczko, a tam mamy próżnię i powietrze, i próżnia, próżnia, próżnia. Próżnia jest tak rzadka, prawie jak księżyc. Dobra, zbliżamy się do końca i zbliżamy się również do końca tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale, jeżeli tego jeszcze nie robisz. A jeżeli to robisz, to walnij w dzwona, bo dużo osób tego nie robi. <laughs> A więc to było tyle w tym odcinku. Ja jestem Wiktoria, wy jesteście widzami. Ja się z wami żegnam. Pa!